Mieciu.
Witam Was bardzo serdecznie. Dziś jesteśmy w stodole. Nagrywamy renowację ciągnika marki Ursus C-328. Tutaj macie maskę. Będzie renowacja całkowita. Silnik będzie robiony od podstaw. Widzicie? Tłoki wyjęte. Leżą tutaj z wałami. Wały będą brane do szlifu. Będziemy składać go pomału. Na razie trzeba zdjąć chłodnicę i alternator. Filtr oleju i także będzie dzisiejszy koniec prac, lecz pomału, pomału dojdziemy do końca. Będziemy nagrywali relacje. Powstanie kilkuminutowy filmik z całej renowacji do samego końca. Mamy zdjętą chłodnicę już, alternator i ten filtr oleju. Tutaj się znajduje, jeszcze zdjąłem pompę wody. No, pokazane. Leży sobie, też będzie czyszczona i odmalowana. Alternator będzie również nowy i filtr oleju. Tu macie też zdjęty bak. Bak też do renowacji. Tak się prezentuje po zdjętych. Pusty ciągnik, praktycznie sam blok silnika. Jeszcze instalacja cała przednia do wymiany. Również cała deska rozdzielcza, kokpit. No. Także pomału, pomału będziemy składać. Pozdrawiam, ekipa Rolnikowa.